Siemaneczko, witam wszystkich bardzo gorąco, moi drodzy. Jesteśmy na live'ie, postanowiłem otworzyć, a dokładniej zgrindować, ponieważ tutaj wraz z najnowszym update'em do H jeden Z jeden można stare jakieś skiny niepotrzebne, powtarzające się wielokrotnie, a miałem takich bardzo, bardzo dużo, jak jakieś powtarzające się koszulki i czapki. Można w końcu, e, przerobić to na nowe skiny i podobno mogą nawet dobrej jakości te skiny wypaść. Zobaczymy. E, charakter. Czekajcie, nie tu. Scrappy Yard. Teraz zobaczymy. O, zobaczcie, tutaj mamy osiem tysięcy. Mm, różnie tam się dostawało za koszulki, za od, od tam pięciu po dwadzieścia, po nawet dwieście, w zależności od, e, rzadkości danego skina. No i też, e, zalegające tikety, których trzydzieści prawie miałem, tikety ze starej wersji, które kiedyś, e, służyły po to, służyły do tego, aby po prostu dostać się na przykład do Battle Royale. E, no to, to tutaj zalegały, a my sobie tutaj grindujemy. Zobaczymy, co nam wypadnie. Buty. Mm, Okej, buty. Strasznie dużo tego będę miał. <gasps> Jest! Moi drodzy, A R K piętnaście! No ładnie. A R piętnaście. No i to mi się podoba, proszę bardzo. Patriotic Boots. Kurde, A R K już wypadła. O, to też jest fajne, bo te leginsy są dosyć rzadkie. No. Moi drodzy, skin do A R-ki. Uuu, to też jest fajne. Ale nie, to nie jest rzadkie jednak. Ale d-, skin do broni chyba jest, e, bardzo, bardzo rzadki. Nie wiem, czy te skiny można sprzedawać gdzieś no, na Steamie. Chyba nie. W każdym razie lecimy dalej. Uuu, Dragon Lodge Parka. No i widzę, że tutaj niebieska poświata świadczy pewnie o tym, że jest troszkę rzadszym niż, e, niż zwykłym skinem. No, Skull Hoodie. Mm, okej. Sprawdzamy dalej. Ultra rare. Ale patrzcie, jakie eleganckie, kurde. Eleganckie, można iść na wesele, prawda? Można iść na studniówkę, na randkę, a można iść się po prostu naparzać w H jeden Z jeden. No, zwykła jakaś kurteczka zielona, farmerska. A, chciałem już tak powiedzieć, że ach, super skin, ale to jest jednak zwykłe. O! I to jest garniturek. I to jest garniturek. To mi się podobało. Tu mamy par-, Purple Boots. Moi drodzy, lecimy. O, taki polo. Koszulka polo. Nie będziemy tutaj szaleć. No i moi drodzy, kolejny raz te same leginsy. Ja je będę od razu tutaj od razu przerabiał. Hełm. Mamy tutaj Rasta. Rasta hełm. Dużo mamy tego do otwarcia. Uuu, i to już jest fajny. To już jest, jest chyba rare, to jest rzadszy. Dragon. Bardzo fajny mm, skin do, do hełmu motocyklowego.
No, zwykły jakiś taka bluza z kapturem. Lecimy dalej. No ostatnio ja grałem w H jeden Z jeden troszkę, ale nie tyle co w tej starej wersji, ale w tej nowej wersji mi się zdecydowanie lepiej mm, gra, zdecydowanie lepiej się porusza, fajnie zrobili wiele rzeczy, wiele błędów zostało naprawionych. Jak na razie powtarzające tutaj maski jakieś hokejowe. Lecimy. Okej. Sprawdzamy następne. No, kamo. Bez szału na razie. Znaczy nie, no ten A R K była spoko. Tutaj mamy, widzicie, bardzo fajne. Do kamuflażu. Może jeszcze, ja czuję, że jeszcze coś do broni. Jakaś broń wypadnie. Do kałacha może, co? To by było świetne. Uuu, Copper Steampunk Goggles. Nie drzyj wszystkiego. Możesz na O P skinach albo na Steam posprzedawać. Znaczy ja nie, ja nie korzystam zawsze, ja nie korzystam z takich stron zewnętrznych. Jak już to mam maksymalnie na Steamie pewnie bym chciał gdzieś tam się pobawić w jakąś wymianę czy w sprzedaż, ale na razie to zostawiamy dla siebie wszystko. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno te takie byle jakie skiny, które się powtarzają, to od razu będziemy je rozdzierać. Nie wiem, co jest rzadsze. Chyba niebieski jest rzadszy od... <gasps> Uuuu, czy to jest jakaś legenda... Moi drodzy, Graffiti Hunting Rifle. Czy to jest... Czekajcie, czy ta poświata pomarańczowa oznacza, że to jest jakiś mega rzadki skin? Uuu. No kurde. Aż mi się gorąco zrobiło. Kurna. Czy to jest, moi drodzy, legendarka? <laughs> To już mi się podoba. sto dziewięćdziesiąt euro ktoś tam rzucił, siedemdziesiąt dolarów. A nie wiem, ile to kosztuje, moi drodzy. To są jakieś legendy. Jakieś legendarne legendy. O, niebieski skin, słuchajcie. Tutaj jest czaszka na tych kolanach. <laughs> Nie wiem, moi drodzy, nie mam pojęcia. To może być i warte i dwa dolary, ale ja nie otwieram tego po to, żeby... Nie, my... nie otwieram tego z myślą, aby zarobić na tym, nie? Aby zarobić na tym skinie, który mi wypadnie. Bo jeżeli mi wypadnie skin do broni, której używam, a tych broni nie ma zbyt wiele, czyli tak naprawdę każdym skinem się tutaj cieszę, to po prostu będę go używał. Mm, albo zrobimy jakiś giveaway. Może, gdyby mi się jeszcze powtórzył jakiś taki rzadki skin, to może rozdamy dla widzów. To by było dobre. Green Camo Armor. Otwieramy.
No, powiem wam, że opening udany. Dwie bronie, słuchajcie. <coughs> A to nie koniec, to dopiero dwie trzecie tego wszystkiego, co mieliśmy. Przerabiamy. Uuu. Takie powiem wam, jakby dziewczyny takie nosiły. Ale to tylko dziewczyny, które wiecie, to muszą być odpowiednie. Odpowiednią sylwetkę muszą mieć, no bo to tak też nie wypada każdej. Co to jest, moi drodzy? Kamo zwykły. No nic, no. Fajnie, fajnie, to mi się podoba, tylko że tych butów za dużo jest ostatnio. No, zielony. Silver padded pants. No okej. Przerabiamy, przerabiamy. Uuu, grey and red armor. To mi się podoba. Ładne kolory ma. No niestety. Po raz trzeci chyba już w tym openingu ten sam plecak. Purple Zebra Wrestling Shoes. Let's go. No, znowu leginsy. Z czaszkami tym razem. Nie jakieś panterkowe. Green Camo Armor. No. Ale to ja nie miałem skinów do broni jeszcze w ogóle. To będą moje pierwsze skiny. Zobaczymy. O, po raz kolejny właśnie to. Dużo ludzi mówi, żeby w grze sobie nie rozwalać tych właśnie powtarzających się, tylko żeby bawić się w jakąś wymianę tam na tych stronach zewnętrznych. Jakieś O P skins czy coś, ale uuu, to jest nawet ładne, ale nie będziemy tego używać, bo to jest białe z kolorowymi takimi akcentami, to będziemy widoczni za bardzo. E, ja bardziej bym wolał tutaj to zeszredować. Ja! Moi drodzy, kurde, trzeci skin, a mówiłem, moi drodzy, A R K, kałach i snajperka, wszystkie, wszystkie. No po prostu, kurde, no nie. No po prostu, kurde, najlepsze. Do wszystkiego, moi drodzy. <laughs> Uuu. Oj, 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 oj. No po prostu wszystko. No powiem wam. <laughs> Wszyscy piszą jakieś dziwne kwoty tam, <laughs> tysiąc euro. Okej. Okay. Ach, już chciałem tak... Zamarłem przez chwilę, ale taki brzydki, Boże, jakie to jest brzydkie.
Ojej, kapelusz Artemisa. Okay. Lecimy dalej. Hełm Rasta. Może być. Let's go. No dobra, jeszcze troszkę mamy tych skinów. dziesięć chyba do otwarcia. Także zobaczymy, co tam w środku wypadnie. Come on. Kolejna kurteczka farmerska. No już teraz to już... Moi drodzy, to już teraz mi wszystko jedno. To już tak takie rzeczy wypadły nam eleganckie, że już nie potrzebujemy już tutaj nic. No z buciki, buciki to już też po raz kolejny. Czy jakaś kurteczka teraz znowu zielony skin. Uuu, zielony. Dobra, ja będę... Ja jeszcze wiecie co? To jeszcze nie koniec tego openingu. Jeszcze te powtarzające się... Boże, jakie to jest brzydkie. To jest tak okropnie wygląda. E, jakaś zabawka erotyczna. Ja muszę teraz sobie te powtarzające skiny e, szybko zeszredować, wiecie? I myślę, że jeszcze tutaj odwiedzimy ten zakątek i sobie otworzymy tutaj. Także jak najbardziej. Dobra. Dobra. I teraz wejdźmy sobie w zakładkę takie chyba tutaj. I zobaczmy tak, pierw coś z tych kapelusików. No to ja na pewno takiego czegoś nie chcę używać. dwadzieścia dostaliśmy. Rasta, e, powtarzające się rasta. Ile się dostaje za niego? A nie, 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 no, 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 ten jest fajny. Tego rasta musimy tutaj zeszredować. E, hełmu nie. Tutaj koszuleczki teraz mamy. Na pewno te powtarzające się. dwadzieścia. Nie wiem, ile za te dostanę. Mm, dobra, rozwalmy to. Tą tutaj mamy powtarzającą. On jest zlagowany ten interfejs. Na pewno w tych bluzach nie będę chodził. E, tutaj mamy jakieś takie rzeczy. Wszystkiego, jakiś garniturek możemy sobie jeden. Za garniturek pięćdziesiąt mieliśmy. Tutaj jest skórzana kurteczka. Za skórzaną mamy dwadzieścia, prawda? E, przypomnę, że jeden, jedno losowanie, że tak powiem, skina kosztuje stówę. Też nie chcę wszystkich tych skinów tutaj od razu rozwalać.
Także tutaj jeszcze pozostało nam e, jakieś te, te tutaj płaszcze są. No to sobie zostawimy, myślę, te płaszczyki niektóre. Chociaż rare. Ten jest rare. Płaszcz. Na pewno ten, no gdzie by w takim żółtym ktoś chodził? To od razu będzie nas widać z kilometra. Taki biały to też... Ten jest rare. Mogę dostać dużo za niego. A dobra, weźmy go, rozwalmy. Jolo, dwieście dostaliśmy, słuchajcie, za tego rare'a. Ten jest uncommon, to też rozwalimy. I będzie szansa może na broń kolejną. Tutaj mamy jeszcze coś. Tutaj mamy niebieskie, garniturku. No w garniturku kto tam będzie biegał? Tutaj mamy to, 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 uncommon. Dobra. Teraz tak, e, plecaki. Plecaków było dużo. I na pewno tego rozwalimy, bo jest różowy, jest okropny. Na pewno tego rozwalimy. E, tylko coś się zbugowało i trzeba jeszcze raz wejść. W plecaczki. No dwadzieścia nawet jest za taki plecak. Dobra. E, teraz wchodzimy w buty. E, I tutaj mamy strasznie dużo powtarzających się bucików. No i znowu nam tutaj nadejdzie troszkę tego. I to jest w sumie, wam powiem, taka niekończąca się historia. Także jak ktoś gra w H jeden Z jeden i miał przerwę, to niech sobie odświeży konto, niech sobie wejdzie, niech sobie, niech się zaloguje. No i może mu się poszczęści, tak jak mi dzisiaj, słuchajcie. Trzy bronie eleganckie, skin do A R-ki, skin do snajperki, skin do akacza, tak naprawdę trzy najbardziej, no jeszcze do pompy, nie wiem czy, no na pewno są do pompy. Także do pompy jakby jeszcze wypadł, to już by była elegancja Francja. Um, no ale to, to wiecie, no ja nie mogę narzekać, bo to było coś mega fartownego tutaj, że to się udało. E, co my jeszcze mamy? Tutaj trampki. Zobaczmy, jak tam spodnie. No powiem wam, że tych spodni tutaj, o, te przede wszystkim są, czekajcie, tu są rare, które są rare? Te? Ale one w ogóle mi nie wyglądają na jakieś super rare. Od razu je wywalamy, dwieście dostajemy. I tych, tych mamy tutaj, zobaczcie. Leginsów mamy kilka sztuk. pięćdziesiąt dostajemy za leginsy. Także od razu otworzymy sobie. Ja w ogóle w nich nie, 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 nie chcę biegać. Także jak najszybciej. Mm, te rozwalamy. Niebieskie sobie rozwalimy. Dobra. Pojedyncze. Te są też jeszcze jakieś tutaj. A, już chyba je rozwaliłem. Jeszcze te niebieskie, te takie biało-niebieskie tutaj musimy rozwalić. Tych bym mógł rozwalić tutaj kilka sztuk. Waginsy, dobra, teraz tak. Coś tutaj mamy. Rękawiczki. No jakoś mi nie zależy strasznie na rękawiczkach.
Mogę powiedzieć szczerze, że nawet w ogóle. Teraz tak, bandamy tutaj. U, tutaj musimy rozwalić te rzeczy. Na pewno chcemy rozwalić te, bo tu się powtarzają nam te maski. No ja na pewno w tym nie będę biegał. To jest tak okropne, tak paskudne, że to jak najszybciej tutaj rozwalam. Dobra, tą sobie jedną zostawię. Na pewno taką sobie zostawimy. I mamy znowu dwadzieścia do otwarcia, słuchajcie, dwadzieścia. Okulary nam jakieś wypadły. I to rare wypadły nam takie okulary zielone. I wiecie, co z nimi zrobić? Wiadomo. Od razu idą na pył. Od razu idą do śmietnika. No i kurde. I teraz zobaczmy, co tutaj się dzieje. Trzy takie mamy. Te armory to sobie zostawiamy. A nie, no, no, no. Ładne są te armory niektóre. No i tak, e, zobaczmy, bo mają jeszcze tu te spodnie jakieś. Strasznie. Te. Tak, żeby było do równości, nie? Żeby to miało sens. Ile mamy? dwa tysiące czterysta piętnaście. Tych skinów sobie tutaj trochę zostawię. I zobaczmy, jak to wygląda z brońmi. Moi drodzy, w tym momencie, patrzcie, mam taki skin. Taki skin. Mam taki skin do A R-ki. No na pewno to nie są jakieś... Jaki to jest? Ultra rare. To są wszystkie. To jest ultra rare. A ten jest jaki? Ultra rare. Rar, rar, rar. A ten do snajperki? To jest kurde, kurde, patrzcie tego snajperskiego skina. Taki mi wypadł. No dobra, no to otwieramy. Mm, wchodzimy do Cratesy. Mm, charakter. Graveyard. Dobra, lecimy. No niestety. Uuu, tych spodni jeszcze nie mieliśmy. Sprawdzamy kolejne. Maska hokejowa. Jeszcze trzy skiny do broni i będzie ok. No też tak myślę. Boże, jak to wygląda. No, dawać. Nie, no to apetyt rośnie w miarę jedzenia, wiecie o co chodzi, no. Teraz to, co dostałem już tak dobre skiny, to mogę powiedzieć, no dajcie jeszcze, dajcie jeszcze. Mm, congratulation. No to dobrze, że congratulation.
Mamy jeszcze czternaście do otwarcia. No to tu słuchajcie, tutaj mamy Purple Boots. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Może jakąś pompę, co? Uuu, ładne to. A to już chyba miałem. A nie, tamten był chyba rzadszy. Ty, dawać. O, takiego armora chyba nie było dzisiaj. Red Star Armor. Czy pula szczęścia się wyczerpała na dzisiaj? Czy pula szczęścia się wyczerpała? Nie. Mam nadzieję, że nie. Że jeszcze jest szansa. Jest szansa na jakiś super skin. No, na razie rękawiczki. To jest bardzo dobry skin. Oh, yeah. Dobra, jeszcze sześć. Czy ja dwa razy kliknąłem? Czekajcie, czy ja mogę kliknąć kilka razy? Aha. Widzieliście to? Kliknąłem kilka razy i... Ale czy te skiny gdzieś wylądowały? Ale to jest zbugowane, uważajcie na to. Czyli kliknąłem kilka razy i teraz nie wiem, czy mi to zeżarło. Eee, nie wiem, czy to mi zeżarło. <laughs> Rip money. No właśnie, a może jakiś skin? Może dostałem jakiegoś skina. Okej. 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 Eee, nie. Z broni na pewno nie dostałem. Także, yy, moi drodzy, yy, taka nauczka na przyszłość. Yy, nauczka na przyszłość. Nie róbcie czegoś takiego, yy, co zrobiłem przed chwilą, czyli nie klikajcie kilka razy grinda, bo może, znaczy, może to gdzieś jakieś skiny otrzymałem w tle bez tej animacji, ale jednak lepiej jest poczekać. Dobra, nie mamy. Ale moi drodzy, dostałem bardzo fajne rzeczy. Ja kończę w tym momencie nagrywać ten materiał na YouTube'a. Będziemy grać w H jeden Z jeden, zapraszam na Twitch T V bonkol, streamujemy tam prawie codziennie, do Facebooka, do YouTube'a i do Archiwum Live, e, bo to będzie na głównym kanale, ale zapraszam was do Archiwum Live, które zostało uruchomione i tam wrzucamy wszystkie, e, live'y pocięte na takie prawie godzinne materiały. Trzymajcie się, do zobaczenia, powodzenia w H jeden Z jeden, cześć.